Witam wszystkich. Z tej strony ja, Golden, a dzisiaj chciałbym omówić teaser do FNAFa Security Breach Ruin. Teraz powinien się on wam pojawić na ekranie. Na samym wstępie co się rzuca w oczy, to jest dziewczynka i telewizory z Grzegorzem. Widzimy też tutaj rozwalonego Fryderyka i oczywiście naszą zniszczoną Glamchikę. Miejsce jest też, no, jest to po prostu atrium, które zawaliło się nieźle, więc mamy albo do wyboru są dwa wytłumaczenia, w sumie, znaczy jedno jest. Widocznie dzieje się to po endingu z Aftonem, Blob musiał zabrać gdzieś go wyżej, dlatego Afton, tak samo jak inne niebezpieczeństwa, będą się znajdować na górze tego, już pewnie nie będzie uwięziony w zapadlisku, które znajdowało się pod Roxy Raceway. Co do tego, jak sama nazwa wskazuje, będzie to darmowe DLC, chyba tylko dla posiadaczy FNAFa Security Breach, które wyjdzie w 2023. Gdy to nagrywam, jest to już 2023, ale prace nad DLC trwają dosyć owocnie, więc pewnie będziemy się za niedługo tego spodziewać. Jak wyjdzie pewnie pierwszy trailer, to postaram się wam go omówić i za niedługo, znaczy za chwilę pokażę wam po prostu jego wersję podświetloną. Jak widzimy na podświetlonym obrazie nic się nie zmienia, z wyjątkiem orłów, których wcześniej nie omówiłem, bo zapomniałem, że znajdują się w rogu. Dlatego ja byłem Golden, wy byliście na moim kanale, trzymajcie się, cześć! Więcej z tego filmu nie wycisnę.